Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj będzie bardzo ciekawy odcinek, ponieważ będziemy rozmawiali o działkach inwestycyjnych. Wiem, że dużo ludzi ma problem w tym, co teraz powinno inwestować. Ja osobiście sam inwestuję w działki, głównie rolne. Natomiast chciałbym Wam chwilę o tym opowiedzieć, jak to robić, na czym to polega, przede wszystkim jak wybierać. Także dzisiaj będą takie czynniki, na co zwracać uwagę przy zakupie takiej działki, bo też myślę, że dużo ludzi nie wie, u nas mimo wszystko bardziej chyba popularne są mieszkania niż zakupowanie działki, co nie jest moim zdaniem do końca, do końca dobre, bo warto również inwestować właśnie w ziemię, gdzie tak naprawdę zwrot macie dużo większy, ale o tym za chwilę, na razie porozmawiamy. Chciałem Wam powiedzieć takie najważniejsze czynniki. Pewnie dla dużej części ludzi będzie to oczywiste, natomiast ja stwierdziłem, że nagram dla Was takie podstawy podstaw, powiem po prostu, na co warto zwrócić uwagę. Także nie przedłużając, zaczynajmy. Moi drodzy, pierwsza rzecz i to chyba najważniejsza przy wyborze tego typu nieruchomości, to jest oczywiście lokalizacja. I jeszcze tylko wspomnę, że dzisiaj rozmawiamy tylko i wyłącznie o zakupie działki pod względem inwestycyjnym. Więc tutaj jeżeli ktoś chce kupić działkę i wydać swoje ostatnie oszczędności na to, żeby wybudować dom, to nie będzie odcinek dla niego z tego względu, że dzisiaj mówimy tylko i wyłącznie o kwestiach właśnie związanych z inwestowaniem w grunty, stricte właśnie inwestowaniem. Więc zaczynając, moi drodzy, właśnie to lokalizacja i teraz trochę właśnie poświęcę czasu i powiem, dlaczego to lokalizacja jest tak ważna. Przede wszystkim, moi drodzy, jeżeli chodzi o lokalizację, to jest jeden z głównych czynników właśnie, na który warto zwrócić uwagę podczas szukania odpowiedniego gruntu. Przede wszystkim to miejsce, które sobie wybierzemy, musi mieć dość duży potencjał rozwoju. To znaczy musi się w odpowiedni sposób w miarę szybko urbanizować. Jeżeli kupicie kawałek ziemi, kawałek gruntu, jakiegoś pola z daleka, daleka od miasta i to jeszcze z jednej strony macie pole, z drugiej macie pole, raczej bym się nie łudził, że to podzielicie i nawet tam nie ma drogi dojazdowej, że to podzielicie i na przykład odsprzedacie jako działki lub nawet w ciągu tych 10 lat to się zurbanizuje. Oczywiście nikt nie jest wróżką i nie ma szklanej kuli, natomiast uważam, że właśnie taka ziemia raczej będzie trudnym takim aktywem rozwojowym. Bardziej tutaj skupiałbym się na takich gruntach, które są bliżej miast. Oczywiście może nie w centrum, bo tam ceny są zaporowe, bardzo wysokie, co też przy obecnych cenach średnio się to opłaca. Natomiast moje zdanie jest takie, że te ceny tych gruntów będą cały, cały czas rosły. Oczywiście nie wiemy, jak sytuacja geopolityczna, natomiast myślę, że w dłuższej perspektywie i tak te ceny gruntów będą po prostu rosły. Także czy jeżeli jesteście rolnikami, czy chcecie kupić kawałek ziemi po prostu w celach inwestycyjnych, nawet ziemi budowlanej, no to tutaj jak najbardziej również Wam polecam. Oczywiście od razu mówię, że nie mam żadnej agencji, nie polecam Wam żadnych produktów, nikt mnie nie sponsoruje, mówię to po prostu ze swojego doświadczenia, to co ja myślę i też oczywiście nie bierzcie tego za pewnik, bo każdy może mieć swoją rację.
Więc wracając do tematu, moi drodzy, tutaj powinniśmy właśnie skupiać się przede wszystkim na tej lokalizacji i tak jak już wspomniałem, tutaj mówimy o tym, żeby te tereny były w miarę zurbanizowane, najlepiej gdzieś pod miastem, gdzie to wszystko się będzie urbanizować. U mnie w okolicy już poszło jakieś pismo, dwie wsie chcą się właśnie podłączyć do miasta, co oczywiście wiąże się z różnymi skutkami pozytywnymi i negatywnymi, ale jak widzicie, wszystko się urbanizuje. Tam, gdzie kiedyś rosła pszenica, mogę Wam powiedzieć, że tu, gdzie ja mieszkam, po drugiej stronie, kiedyś jeszcze właśnie babcia mi opowiadała, że po drugiej stronie rosła pszenica, były jakieś sady, a teraz mamy taką konkretną infrastrukturę, także jak najbardziej Wam polecam, żeby w takie działeczki inwestować, jeżeli macie możliwość. I tak, to jeżeli chodzi o lokalizację. Druga kwestia, jeżeli chodzi o lokalizację, moi drodzy, to ja bym właśnie Wam polecał na tych przedmieściach, z uwagi na to, że te przedmieścia mogą się szybciej urbanizować, ta cena może szybciej rosnąć, natomiast te ceny nie będą bardzo, bardzo wysokie, tak jak jest z reguły w miastach przy jakichś głównych drogach. Z oczywistych względów też często jak te działki są inwestycyjne, to po prostu dużo, dużo kosztują, ale jak kupicie działkę rolną, to w jakiś sposób powinno Wam się opłacić. Natomiast wiadomo, że w mieście nie kupicie działki, raczej działki rolnej, wiadomo dlaczego. Wracając do tematu, pierwsza rzecz lokalizacja. Druga rzecz, moi drodzy, to już są kwestie prawne i tutaj też bym chciał się na chwilę zatrzymać. Jest to jeden właśnie z takich ważniejszych czynników, na który warto zwrócić uwagę. No, warto sprawdzić ten stan nieruchomości, czy nie jest ona obciążona, tak samo przy kupnie działki stricte dla siebie pod budowę domu, żeby nie była obciążona żadnymi należnościami, hipoteką, sprawdzić właścicieli, czy jest ten na pewno poprawny właściciel, który nam tą ziemię sprzedaje. Jest to o tyle ważne, moi drodzy, żebyśmy później nie mieli żadnych problemów prawnych. Kolejna rzecz bardzo istotna, myślę, to jest kształt tej działki. I jeszcze trochę się odniosę do lokalizacji, w zależności gdzie chcecie ją kupić. Teraz wiem, że Mazury są w miarę tanie, natomiast to gdzieś na obrzeżach, bo wiadomo, że w centrum, jakichś Mikołajkach i okolicy działki są bardzo drogie. Więc wracając do tematu, każdy musi już decyzję podjąć sam. Oczywiście co do tego stanu prawnego warto wszystko sprawdzić w tych księgach wieczystych, przeanalizować. Pamiętajcie, że zakup ziemi to nie jest chwila, tylko musi trochę czasu potrwać, żebyśmy się zastanowili, czy my na pewno chcemy tą nieruchomość kupić, nie kierować się emocjami, podejść do tego z chłodną głową, najlepiej z kimś jeszcze, kto po prostu nie będzie tak emocjonalnie związany z tym, żeby tą gotówkę wydać albo po prostu, żeby tą nieruchomość zakupić. Więc to jeżeli chodzi właśnie o kwestie prawne, tutaj można się rozgadywać, natomiast dzisiaj tak w pigułce takie najważniejsze informacje, które właśnie chciałem Wam przekazać. Kolejna rzecz, moi drodzy, to są odpowiednie wymiary, kształt działki.
No i tutaj musimy sprawdzić, czy po prostu na danej nieruchomości, czy ta działka nie będzie za wąska, żeby kiedyś się budować, czy nawet ją podzielić pod jakieś działki i potem sprzedać. Musimy to wszystko sprawdzić, żeby potem nie okazało się, że kupimy taki grunt, a my tam nic nie możemy pobudować, więc warto to wcześniej po prostu zweryfikować, sprawdzić, żeby tutaj nie było żadnych problemów, jeżeli chodzi właśnie o kwestię kształtu. I wiadomo, że najbardziej proponowana również jak przy działkach takich budowlanych, stricte dla nas jest po prostu ważne, żebyśmy zwracali uwagę na kształt. Tutaj albo prostokąt jest preferowany, albo kwadrat, ponieważ nawet kiedyś sprzedając deweloperowi, który jeżeli mamy mniejszą nieruchomość, będzie chciał to odrolnić, czy my to odrolnimy, czy już po prostu będziemy chcieli to sprzedać, to będzie mu łatwiej postawić na przykład jakiś bliźniak, czy w ogóle wybudować jakąś nieruchomość niż na działce jak w kształcie na przykład trapezu. To też zwracajcie na to uwagę. Oczywiście jeżeli działka jest objęta miejscowym planem, to jak najbardziej super, z tego względu, że wtedy z tego planu możemy się wszystkiego dowiedzieć. Jeżeli nie, to nic straconego, wtedy ubiegamy się o warunki zabudowy i również takie informacje uzyskamy. To są takie chyba najważniejsze, można powiedzieć, trzy czynniki, jeżeli chodzi o inwestycje. Lokalizacja, która jest bardzo obszernym tematem i można o tym mówić długo. No i też musicie się zastanowić, czy chcecie mieć działkę gdzieś, nie wiem, w górach, czy nad morzem. Oczywiście, gdybym może 20 lat temu miał tą wiedzę, co teraz, to pewnie szedłbym w jakieś nadmorskie rejony i tam bym wykupywał ziemi, gdzie kiedyś ta ziemia była dużo, dużo tańsza, a teraz ceny są mega duże. Mówię głównie o tych kurortach. Wracając właśnie, pierwsza lokalizacja, druga kwestie prawne, trzecie oczywiście kształt. No i jeżeli chodzi o tą lokalizację, to również zwróćcie uwagę, czy wokół, tak jak przy działkach budowlanych, nie ma żadnych fabryk, nie ma żadnych ferm, nie będą się budowały, żeby po prostu też ta lokalizacja była dogodna do życia kiedyś dla kogoś, bo też nie wiemy, co tam kiedyś będzie. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli kupujemy ziemię rolną, weźcie pod uwagę, że my jej od razu nie sprzedajemy, to nie jest tak, że kupiliśmy i sprzedajemy. Często jest tak, że trzeba 5 lat ją trzymać, ja już o tym mówiłem na kanale, natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli chcecie, macie jakieś pieniądze dodatkowe i chcecie je zatrzymać, jak najbardziej tak, jeżeli natomiast nie chcecie ich zatrzymywać, tylko chcecie, żeby one były w ruchu, to raczej inwestycje w ziemię bym chyba, wydaje mi się, przynajmniej ja odradzał, dlatego, że to jest tak, że jeżeli wrzucicie te pieniądze, to musicie poczekać parę lat, a one będą po prostu leżały w tym gruncie, że tak powiem, i tutaj już każdy wtedy musi decyzję sam podjąć.
Ja Wam oczywiście jak najbardziej radzę, żeby to robić. Też tego ziemi nie dodrukujemy, tego nie przybędzie. Oczywiście mieszkania, również jakieś nieruchomości jak najbardziej, natomiast grunty również Wam polecam. Jeżeli macie możliwość w jakiejś lepszej lokalizacji, przy jakiejś głównej drodze, również to róbcie. Natomiast jeżeli nie macie i macie jakiś kawałek ziemi, również trzymajcie go. Ja bym go obecnie nie sprzedawał, nawet przy tych wysokich cenach, chyba że macie lepszy pomysł, to jak najbardziej tak. Natomiast ja bym pewnie zostawił, no nie mam takiego ciśnienia na to, żeby teraz sprzedawać. No właśnie przejeżdża karetka, więc podsumowując już może, bo już widzę, że odcinek ma 10 minut, nie chcę Was tutaj też zanudzić, natomiast podsumowując, pamiętajcie, żeby zwracać na te rzeczy uwagę, podejść na spokojnie i wtedy samemu ocenić. Oczywiście, jeżeli się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, motywujecie mnie tym, żebym dalej dla Was nagrywał, przekazywał to, co mam Wam do powiedzenia. No i tak jak mówię, ja tutaj też nie chcę Wam sprzedawać tej wiedzy, tylko mówię to z mojego doświadczenia. Wiem, że dużo ludzi miało ten problem, więc chcę Wam po prostu w jakiś sposób pomóc. I to by było wszystko. Bardzo Wam dziękuję, trzymajcie się, cześć.